Wyobraź sobie bujny ogród, pełen drzew owocowych, krystalicznych rzek i złotego światła słonecznego. Czy by było, gdyby Adam i Ewa nigdy nie zjedli zakazanego owocu? Świat, w którym grzech nigdy nie istniał. Wyruszmy do Edenu. Adam i Ewa, spokojni w szatach z naturalnego światła, spacerują po Edenie, śmiejąc się i zbierając owoce. Żyli w pełnej harmonii, bez wstydu, bez strachu, w łączności z naturą i Stwórcą. Jak wyglądałby świat dzisiaj? Wyobraź sobie utopijne miasto, zielone wieżowce, szczęśliwi ludzie, czysta technologia, wszyscy w pokoju. Bez grzechu ludzkość zbudowałaby raj na ziemi, bez wojen, bez egoizmu, kierowana zaufaniem i miłością. Rodziny zjednoczone, dzieci bawiące się na kwiecistych polach, zwierzęta żyjące w zgodzie, natura nietknięta, w równowadze. Śmierć może w ogóle by nie istniała, tak jak ją znamy. Życie byłoby przedłużeniem Edenu. Adam i Ewa odrzucają węża, który odchodzi pokonany, a światło jaśnieje intensywniej. Mówiąc nie, zachowaliby niewinność, a ludzkość rozwijałaby się w mądrości, nie tracąc czystości. Ale czy to zmieniłoby nasz wieczny los? Pod gwieździstym niebem, z boskim światłem błyszczącym, ludzie spoglądają w górę w pokoju. Bez grzechu nasza więź z boskością byłaby nierozerwalna. Ale wolna wola wciąż by istniała. Czy zawsze wybieralibyśmy dobro, a może ryzyko zawsze tam było? A ty? Jak wyobrażasz sobie ten świat? Napisz w komentarzu swoją wizję, polub i zasubskrybuj, by zobaczyć więcej refleksji, które poruszą twoją głowę. Do następnego razu.